Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nie jesteś tylko jedną osobą, ale że wewnątrz ciebie istnieje całe grono głosów, pragnień i postaci, które walczą o uwagę? Witaj w swoim wewnętrznym teatrze. W tym filmie zabiorę cię w podróż do najgłębszych zakamarków twojej psychiki, tam gdzie maski, które nosimy na co dzień, zaczynają opadać, a prawdziwe ja staje się wyraźniejsze. Ale uwaga, ta podróż może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie. Na zawsze. Zatrzymaj się na chwilę i odpowiedz szczerze, kim naprawdę jesteś, kiedy nikt nie patrzy. Napisz w komentarzu cyfrę 7, jeśli czujesz, że istnieje w tobie więcej niż jedna wersja ciebie. To nasz sekretny kod. Znak, że jesteś gotów zobaczyć, co kryje się pod powierzchnią. A jeśli temat cię porusza, zostaw lajka i podziel się tym filmem z kimś, kto twoim zdaniem również nosi maski. W kolejnych minutach porozmawiamy o tym, co Carl Jung nazywał personą, fasadą, którą tworzymy, by przetrwać w społeczeństwie. Ale to dopiero początek. Na końcu tego filmu czeka na ciebie wiadomość, która może stać się przełomem w twoim rozwoju osobistym. Nie przerywaj oglądania. To, co odkryjesz, może być pierwszym krokiem do wewnętrznej wolności. Od najmłodszych lat uczymy się, że pewne zachowania są akceptowane, a inne nie. Kiedy jako dziecko płaczesz, ktoś może powiedzieć: nie bądź mazgajem. Kiedy jesteś zbyt głośny, słyszysz: zachowuj się grzecznie. W ten sposób krok po kroku zaczynamy tworzyć personę, społecznie akceptowalną wersję siebie, która ma pasować do oczekiwań otoczenia. Persona to jak maska, którą zakładamy, by przetrwać w świecie, ale z czasem tak bardzo się z nią utożsamiamy, że zapominamy, kto jest pod spodem. Nie zrozum mnie źle. Persona nie jest zła. Dzięki niej potrafimy funkcjonować w pracy, w rodzinie, w relacjach. To nasz filtr, który pozwala dostosować się do różnych ról. Problem pojawia się wtedy, gdy wierzymy, że to cała nasza tożsamość. Gdy ignorujemy te części siebie, które nie mieszczą się w ramach społecznej akceptacji, spychamy je do cienia. Pomyśl przez chwilę, kim byłbyś, gdybyś nie musiał nikogo udawać, gdybyś mógł mówić, działać i czuć bez potrzeby kontroli. Zostaw komentarz z jedną cechą, którą często ukrywasz przed innymi. Zobaczysz, że nie jesteś sam. I właśnie teraz, gdy rozumiemy, jak tworzy się nasza persona, nadszedł czas, by zejść głębiej. W kolejnym rozdziale porozmawiamy o cieniu, tej niewygodnej części nas, którą najchętniej byśmy przemilczeli.
Ale to właśnie tam tkwi nasza największa siła. Jeśli persona to maska, którą pokazujemy światu, to cień jest wszystkim, co chowamy pod nią. To te myśli, impulsy, emocje i cechy, które uznaliśmy za nieakceptowalne przez społeczeństwo, rodzinę, a w końcu przez nas samych. Cień nie znika tylko dlatego, że go wypieramy. On żyje i działa w ukryciu. Czasem jako niewyjaśniona złość, innym razem jako zazdrość, którą tłumimy, albo jako impulsy, których nie rozumiemy. Carl Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. I właśnie dlatego tak wielu z nas powtarza te same błędy, te same schematy, nie wiedząc dlaczego. Bo gdzieś w cieniu tkwi emocja, której nigdy nie pozwoliliśmy wybrzmieć. Prawda, której się baliśmy, część siebie, którą uznaliśmy za złą. Ale cień to nie wróg, to twój nauczyciel. W momencie, gdy przestajesz z nim walczyć, a zaczynasz go poznawać, zaczynasz też odzyskiwać utraconą moc. Te cechy, które kiedyś ukrywałeś, asertywność, gniew, pasję, mogą stać się twoimi sprzymierzeńcami, jeśli nauczysz się z nich korzystać świadomie. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co ukrywasz przed sobą samym. Zostaw w komentarzu tylko jedno słowo, które najlepiej opisuje twój cień. To pierwszy krok do jego integracji. I właśnie o tym porozmawiamy dalej, o procesie integracji cienia. Bo poznanie to jedno, ale zaakceptowanie i włączenie tej części do całości to prawdziwa alchemia rozwoju. Gotowy, by zejść jeszcze głębiej? Gdy zaczynasz dostrzegać swój cień, następuje moment przełomowy. Decyzja, by nie tylko go poznać, ale także zaakceptować. Integracja cienia to nie proces jednorazowy. To podróż, w której uczysz się żyć w zgodzie z całością siebie, bez wypierania, bez udawania, bez wstydu. I choć to brzmi pięknie, w rzeczywistości bywa bolesne, bo integracja oznacza również konfrontację z tym, czego przez całe życie unikałeś. W praktyce może to oznaczać, że zamiast tłumić swoją złość, uczysz się wyrażać ją w sposób konstruktywny, że zamiast ukrywać swoją potrzebę bycia docenionym, zaczynasz mówić o niej otwarcie. To moment, w którym przestajesz bać się swoich emocji i przestajesz walczyć z samym sobą.
Zamiast tego zapraszasz swoje wewnętrzne części do dialogu, a ten dialog to początek transformacji. Kiedy integrujesz swój cień, zaczynasz odzyskiwać wewnętrzną spójność. Już nie jesteś zbiorem masek, ale całością, osobą świadomą swoich światów wewnętrznych. I co najważniejsze, przestajesz być niewolnikiem nieświadomych impulsów. Zamiast reagować automatycznie, zaczynasz wybierać, a w tym wyborze tkwi wolność. Zatrzymaj się teraz na chwilę i pomyśl, jaka cecha, którą wcześniej uważałeś za słabość, może być w 1900 rzeczywistości twoją siłą. Napisz to w komentarzu. Być może dla kogoś innego to będzie inspiracja do jego własnego procesu. W kolejnym rozdziale zanurzymy się jeszcze głębiej. Bo jeśli integracja cienia prowadzi do autentyczności, to czym właściwie jest autentyczne życie i dlaczego tak bardzo się go boimy? Nie przegap tego. Autentyczność to nie maska dopasowana do oczekiwań innych. To nie jest też bunt na pokaz, udawanie inności, byle tylko się wyróżniać. Autentyczność to spokojna pewność siebie, która wypływa z wewnętrznej spójności. To umiejętność mówienia tak wtedy, gdy naprawdę tak czujesz i nie, bez poczucia winy, gdy coś jest wbrew tobie. Ale dlaczego tak często się jej boimy? Bo autentyczność wymaga odwagi, odsłania cię, wystawiasz się na ocenę, na niezrozumienie, na odrzucenie. A przecież przez lata uczono nas, że powinniśmy się dopasować, że spokój jest ważniejszy niż prawda, że lepiej być lubianym niż prawdziwym. Tymczasem życie w zgodzie z sobą daje coś znacznie cenniejszego niż akceptacja innych, daje wewnętrzny spokój. Nie musisz już kontrolować każdej swojej reakcji, grać ról, zapamiętywać, kim jesteś, dla kogo. Jesteś sobą. Wszędzie. I choć może nie każdemu się to spodoba, ci, którzy zostaną, zobaczą prawdziwego ciebie. I właśnie to buduje relacje głębokie, prawdziwe, niewymuszone. W tym miejscu zapytam cię, kiedy ostatnio powiedziałeś coś, co naprawdę myślałeś, mimo że wiedziałeś, iż może to nie spodobać się innym? Jeśli masz odwagę, podziel się tym w komentarzu. Zainspirujesz innych do podobnych kroków. Już za chwilę, w ostatnim rozdziale, porozmawiamy o czymś, co dla wielu jest ostatecznym celem całej tej podróży. O wolności wewnętrznej.
Ale czym ona tak naprawdę jest? I czy naprawdę można ją osiągnąć? Zostań ze mną. To może być najważniejsza część tego filmu. Wolność wewnętrzna to nie brak obowiązków, to nie życie bez problemów ani ucieczka od świata. To stan, w którym przestajesz być niewolnikiem swoich lęków, ran i cudzych oczekiwań. To moment, w którym możesz spojrzeć w lustro i powiedzieć: jestem sobą, naprawdę. Nie dlatego, że osiągnąłeś doskonałość, ale dlatego, że przestałeś się ukrywać. Po drodze spotkałeś swój cień. Widziałeś to, co w tobie trudne, bolesne, może nawet wstydliwe, ale nie odwróciłeś wzroku, zamiast walczyć, zrozumiałeś. I właśnie w tym akcie akceptacji zaczęła się twoja wolność, bo nie możesz kontrolować tego, czego nie znasz. Nie możesz uzdrowić tego, czego się wypierasz. Wolność przychodzi wtedy, gdy przestajesz się bać siebie, gdy nie potrzebujesz już, żeby świat nieustannie potwierdzał twoją wartość, gdy twoje jestem nie musi być uzależnione od kochaj mnie, zaakceptuj mnie, potwierdź mnie. To potężna zmiana i jednocześnie subtelna, bo z zewnątrz nic się może nie zmienić, a w środku zmienia się wszystko. Na zakończenie, jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu: wolność zaczyna się we mnie. Chcę wiedzieć, kto naprawdę przeszedł tę drogę do końca. A jeśli czujesz, że ten film był dla ciebie ważny, zostaw łapkę w górę i podziel się nim z kimś, kto też może go potrzebować. Dziękuję ci, że byłeś tutaj. Pamiętaj, najważniejsza wiadomość wcale nie jest na końcu filmu. Ona jest w tobie. To twoje życie, twoje światło i twój cień. A najpiękniejsze, co możesz zrobić, to żyć tak, jakbyś naprawdę już o tym wiedział.